Cześć! W tym filmie chciałem pokazać, jak dla y, popularnych przeglądarek dla y, komputerów P C y, wyłączyć monity o y, wyświetlanie powiadomień przez strony internetowe i wysyłanie informacji o lokalizacji komputera e, tymże stronom internetowym. E, Pokażę w czterech przeglądarkach, pokazując ich numery wersji, ponieważ jeżeli wersja ulegnie zmianie, będzie jakaś nowsza, to zawsze coś może się zmienić, więc proszę tutaj mi nie zarzucać, że coś nie działa. Niestety, ale czas płynie, wersje się zmieniają i niektóre rzeczy są przenoszone. Sugeruję wtedy poszukać gdzieś obok, bo prawdopodobnie nawet jeżeli opcja została gdzieś przeniesiona, to nie będzie to bardzo daleko. Ok, zaczynamy. Opera. W Operze wchodzimy w, to, tak jak mówię, to jest wersja sześćdziesiąt dziewięć, obecnie najnowsza. Wchodzimy w ustawienia. W ustawieniach zaawansowane, prywatność i bezpieczeństwo i tutaj są ustawienia witryny. W ustawieniach witryny, żeby wyłączyć yy, wysyłanie stronom lokalizacji, czy wyłączyć monity o lokalizację, bo domyślnie jest ta opcja włączona właśnie, pytaj przed uzyskaniem dostępu, to jest ustawienie domyślne, wyłączamy i pytania o udostępnienie lokalizacji pojawiały się już nie będą. Ok, czyli wyłączam i wracam. I tu są powiadomienia, też mam zablokowane, domyślnie są włączone, widać, że jakieś strony już zostały zablokowane w czasie, kiedy miałem tą opcję włączoną. Wyłączamy i monity już o wysyłanie powiadomień nie będą się pojawiały. Pokażę to na przykładzie strony Pogoda Onet, bo tutaj prośba ta zwykle się wyświetla. Jak kliknę tu w kłódkę w Operze, będę miał możliwość zezwolenia na wysłanie tej lokalizacji lub zezwolenia na wysłanie powiadomień. Widać, że mam zablokowane, bo są domyślnie, ale per strona mogę sobie, gdybym chciał e, jednak w konkretnej witrynie nadać te uprawnienia, to mogę to zrobić z tego poziomu. Ok. Przechodzimy do Chroma. W Chrome mam wersji osiemdziesiątej trzeciej. E, wchodzimy w ustawienia, czyli tędy w ustawienia. Po lewej prywatność i bezpieczeństwo i ustawienia witryn. Ja już tu byłem, ale pokazuję, jak tutaj należy, jak to wyklikać, żeby tutaj się znaleźć. I teraz u góry lokalizacja też mam zablokowaną, domyślnie jest włączona, żeby pytało. Ja ją wyłączyłem, wracam. Powiadomienia też mam wyłączone, domyślnie też są włączone. I tutaj ten sam test na stronie pogoda onet kropka p l. Klikamy w kłódkę i jest tak samo jak w Operze, mogę dla pojedynczej strony to odblokować, jeżeli mam taką ochotę. Ok. Teraz Firefox. Firefox jest w wersji siedemdziesiątej siódmej. Jest to najnowsza obecnie wersja. Wchodzimy w ustawienia.
Prywatność i bezpieczeństwo i tutaj na liście mamy dla lokalizacji to jest położenie, jest ustawienia, mam blokowane wszystko poprzez zaznaczenie, bo to domyślnie jest odznaczone. Blokowanie nowych próśb, zaznaczenie powoduje, że już się nic nie pojawia, zachowaj i y, powiadomienia, opcja czwarta, ustawienie też mam zablokowane. I tutaj w odróżnieniu od poprzednich przeglądarek, znaczy ja Firefoxa nie używam na co dzień, e, znaczy mam go zainstalowanego, ale włączyłem go teraz tylko, żeby to pokazać, co wcześniej znalazłem, gdzie to się znajduje. E, tutaj nie znalazłem opcji, e, bo to jest bardzo dużo o śledzeniu, ale nie znalazłem opcji, e, żeby to jakoś łatwo e, zezwolić danej stronie na, e, na wysyłanie tych powiadomień, czyli gdybym, no u nas jest taka strona na przykład Lotto, zdarzyło mi się grać w Lotto przez stronę internetową i ta strona bez lokalizacji działała nie będzie, nie zgodzi się i no tutaj widzę, że no wiadomo, że mogę tutaj sobie zjechać i dodać manualnie stronę, wkleić ją tu i zmienić stan na zezwalaj, ale nie ma łatwego sposobu, przynajmniej nie widzę tutaj ani tu, ani tu. E, nie. E, no nie widzę łatwego sposobu przywrócenia czy zgody na wyświetlanie tych powiadomień. W Firefoxie to jest taki duży minus. I Microsoft Edge, który od niedawna mm, działa na tym samym silniku co Chrome. Numer wersji ma ten sam, zapewne jest to z tym związane, bo jest to osiemdziesiąt trzy. Tutaj, czy ta dalsza wersja osiemdziesiąt trzy zero cztery jeden zero osiem. No ta dalsza, dalszy numer wersji jest inny, ale ten się zgadza, osiemdziesiąt trzy. Jest tu zresztą napisane, że jest to na Chromium oparte. Ok, tutaj wchodzimy w ustawienia, już jestem, ale pokażę, jak tutaj się znaleźć. A Edge. Ustawienia. I teraz ustaw uprawnienia witryny. Jest lokalizacja, ja to mam zablokowane domyślnie, znowu jest ta opcja włączona. I powiadomienia. Ta opcja domyślnie też jest włączona. Wiadomo, że tutaj generalnie we wszystkich tych przeglądarkach tu jest więcej rzeczy, na które można zezwolić lub nie, ale te dwa monity pojawiają się u mnie najczęściej i najbardziej mnie denerwują, dlatego te dwa konkretnie pokazuję, jak wyłączyć. I znowu na pogoda kropka net kropka p l, podobnie jak w Chromie czy Operze, da się to łatwo tutaj e, zmienić dla konkretnej witryny. To wszystko, co chciałem pokazać. Dzięki za uwagę, pozdrawiam i cześć.